Po przebyciu stu trzydziestu mil zakotwiczyliśmy w Joshua Tree National Park. Oj, trzeba uważać na nogi, bo tu kopią foteliki ogrodowe. I taka poranna dzisiejsza refleksja, kontemplacja, ale też to jest wierzchołek góry lodowej z poprzednich kontemplacji, refleksji, zarówno z poprzednich dni, jak i wielu tygodni, wiele miesięcy, wiele lat, ale że bardzo często jak zastanawiamy się nad tym, że mamy jakieś zjawisko i zastanawiamy się, czy to zjawisko to jest wynik tego, czy tamtego, to przeważnie odpowiedź brzmi jedno i drugie. Wszystkie czynniki, które nam przychodzą do głowy, albo większość z tych czynników, które przychodzą nam do głowy, w jakiejś sile są przyczynami tego czegoś, nie? Że zastanawiamy się, czy to, że ja jestem szczęśliwy, to jest wynik tego, że mi się układa w miłości, czy wido-, wy-, wynik tego, że odpuściłem swoje oczekiwania, czy wynik tego, że tu jest piękna pogoda, czy że się najadłem, albo napiłem kawusi. I przeważnie to są wszystkie te czynniki w jakiejś sile, nie? I nie ma konfliktu między tymi czynnikami. I tak samo właśnie dzisiaj taka poranna refleksja, że kurczę, to jest najlepsza wycieczka, na jakiej byłem w swoim życiu. I po pierwsze, czy to jest de facto prawda, czy po prostu siła tego, że po prostu jestem tylko tu i teraz, nie? Nie, nie jestem na wycieczce, jak byłem tu z tatusiem, którą często mówię, że to chyba to była ta wycieczka właśnie, y, na Alasce, y, w Kalifornii, w Hollywoodzie, że sobie z tatusiem zwiedzaliśmy, em, czy że gdzieś tam w Singapurze z całą ekipą i tak dalej, czy na Malediwach, w Singapurze z żoną, super. I to w danym momencie się może po prostu wydawać, o, to jest ta wycieczka, to jest ta wycieczka. No i pamięć zniekształca, czasami na plus, czasami na minus, e, te wspomnienia. No ale taki, taki dzisiaj miałem, em, vibe, takie poczucie, że kurde, to jest najlepsze na świecie, super i tak dalej w całym życiu. I, i czy to jest wynik tego, że właśnie jest klawo w miłości, jak mawiali Adam i Jerzy, czy wynik tego, że jest tutaj piękna pogoda, chociaż momentami za gorąco, czy że się fajnie najadłem, czy tego, czy tamtego, czy kawusi, czy właśnie cokolwiek, czy, mm, czy moich niskich oczekiwań, bo szczerze mówiąc, jadąc tutaj do Stanów, y, na tej wycieczce, miałem takie poczucie, no odfajkujmy te Stany, bo coś tam się pogorszyło, ci bezdomni, coś tam jakoś tak, nie wiem, miałem niskie oczekiwania stosunkowo w porównaniu do Singapuru, gdzie Singapur to najlepsze państwo na świecie, coś tam, coś tam.
I na pewno w dużej mierze jest to kwestia takich oczekiwań, że nie oczekuję, że tu będzie coś niesamowitego, że tutaj napiszemy tą diunę, tylko po prostu sobie bądźmy bez oczekiwań i po prostu rzeczy się dzieją, nie? I tak nawet tutaj teraz sobie chodząc, że kurczę, szkoda, że się nie udało ym, uwiecznić chociaż jakimś zdjątkiem, zdjątkiem i nie będzie już teraz takiej możliwości, bo się wylogowujemy tutaj dzisiaj, ale tu jest wspaniała taka, jak to się mówi, mm, hot tub, po prostu gorąca wanienka. Tutaj zademonstruję, można sobie wskoczyć. No i teraz mógłbym nawet wskoczyć, ale chodzi o to, że tutaj jak jest noc i są gwiazdy, jest coś pięknego. I teraz no po prostu byliśmy tu i teraz, jak to się mówi, i się nie myśli o tym, żeby to wszystko nakamerować i uwiecznić i tak dalej. Ale wspomnienia są, więc nawet takie udokumentowanie, że kurczę, wczoraj tu było, pamiętam, było super i tak dalej, nie? No to to jest coś super. Może będzie okazja, żeby wrócić po prostu, bo właśnie z tutaj i San Clemente, może właśnie bez, bez oczekiwań, albo nie, nie było jakichś większych oczekiwań, to, to po prostu jakoś było tak najfajniej. No i super, po prostu. Takie pomyślałem sobie, że udokumentowanie takiego super vibe'u, że zajebista energia, zajebiście yy, się czuje po prostu. Tutaj, właśnie tutaj w Joshua Tree National Park, super chatka na odludziu, po takiej drodze trzeba było przyjechać. Jak trzeba było przyjechać, to przyjechaliśmy, nie? Proste. No. No i jest zajebiście ogólnie. Nie ma tutaj nic więcej do gadania. Po prostu jest moment i bez oczekiwań, po prostu, że ma być coś super i tak dalej. Ale też jak są oczekiwania, że no, oczekiwania, tak jak wspominałem, są nieuchronną częścią ludzkiej egzystencji. Więc tak samo jak maski, które nakładamy. Nie chodzi o to, żeby nie mieć maski, nie chodzi o to, żeby nie mieć oczekiwań. Bardziej, żeby mieć świadomość oczekiwań, świadomość maski, świadomość wszystkiego i po prostu zarządzać na tyle, na ile potrafimy tym czymś. I to jest czynnik do tego, że, że właśnie czasami jest zajebiście, ale czasami nie jest zajebiście. I na nowo zarządzać tymi oczekiwaniami, tymi maskami i po prostu stoicyzm, akceptacja w praktyce. Zaakceptować, co jest, zastanowić się, co jest racjonalnym ruchem w danej sytuacji, żeby było optymalnie i starać się wykonać ten ruch na tyle, na ile potrafi. I to jest cała esencja życia i paradoksalnie to, że ja o tym gadam, to po prostu mam świadomość tego, ale tak naprawdę wszyscy robimy dokładnie to samo, nie? Tylko kwestia, jak dużo mamy świadomość tego, że Że, że po prostu to, co w danym momencie robimy, to jest to, co jest najatrakcyjniejsze w danym momencie dla całego ciała, nie? Im bardziej rozwijamy swoją świadomość, bierzemy pod uwagę wszystkie części ciała, po prostu, wszystkie nasze potrzeby, nasze pragnienia, to lepiej tym zarządzamy i jest większa szansa, że będzie częściej zajebiście. Po prostu, tyle. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam i lecimy dalej. Yo!